53. posiedzenie Rady Ministrów i chciałbym przede wszystkim zacząć od informacji, na którą czekaliśmy. Dotyczy sprawy, którą negocjowaliśmy zawzięcie. Dziękuję ministrom. Patrzę na ministra Motykę. To jego dziedzina i to on postawił kropkę nad i. Dzisiaj będzie ta pozytywna decyzja. Tam jeszcze trwają drobne formalności, ale dosłownie za chwilę będziemy mieli oficjalne potwierdzenie, że <clears throat> Komisja Europejska wyraża zgodę na pomoc publiczną na budowę elektrowni jądrowej w Polsce. To brzmi technicznie, ale tak naprawdę ta budowa będzie mogła ruszyć z kopyta i to jeszcze w grudniu. Zabezpieczyliśmy środki finansowe. Jak wiecie, mówimy w całości o 60 miliardach złotych, ale już w grudniu, czyli jeszcze w tym roku. Pierwsze 4,6 miliarda złotych w papierach skarbowych, to co zabezpieczyliśmy wspólnie z ministrem finansów, trafi już do zainteresowanego podmiotu. To znaczy budowa rusza i jak się domyślacie Państwo, to był warunek absolutnie niezbędny i wcale nie taki łatwy do uzyskania. Mówię o uzyskaniu zgody. Także jak często tu powtarzam, robimy, nie gadamy i rzeczywiście będziemy mogli tę budowę rozpocząć z odpowiednim impetem, tak żeby prąd z pierwszej elektrowni jądrowej w Polsce popłynął możliwie szybko. Jeszcze raz dziękuję wszystkim zaangażowanym w negocjacje na ten temat. Dzisiaj przyjmiemy ponownie projekt ustawy o kryptowalutach. Chcę, żeby to było bardzo jasne i jeszcze raz tu zwracam się do wszystkich zainteresowanych, w tym do prezydenta Nawrockiego. Dowiedzieliśmy się w czasie tych burzliwych debat, spotkań w ostatnich dniach i godzinach, między innymi pan minister Bogucki to powiedział wprost, że pan prezydent nie wiedział wcześniej, szkoda, że nie wiedział, bo gdyby wiedział, to. No to teraz mówimy to, dwukropek, proszę już nie przeszkadzać i proszę umożliwić przyjęcie tej ustawy, dzięki której uczestnicy rynku kryptowalut w Polsce będą bezpieczni, a przynajmniej bezpieczniejsi, bo generalnie kryptowaluty to nie jest głównym walorem tego fenomenu, nie jest jakieś stuprocentowe bezpieczeństwo, to wiemy wszyscy. Wszyscy o tym głośno mówili, także ci, którzy są entuzjastami kryptowalut. Natomiast to, co jest zadaniem, które wykonaliśmy i powtarzamy ten sam wysiłek, to jest uczynienie rynku kryptowalut w Polsce bezpiecznym z punktu widzenia inwestorów, szczególnie tych drobnych inwestorów i z punktu widzenia interesów państwa.
Nie tylko w Polsce, o tym też mówiliśmy wielokrotnie i to jest fenomen niestety obecny także w innych państwach europejskich. Kryptowaluty często służą jako narzędzie dla akcji dywersyjnych ze strony także wrogów państwa polskiego, więc tym bardziej ta elementarna kontrola jest potrzebna, niezbędna. Jak wspominałem już o tym publicznie, w naszym oficjalnym rejestrze firm, które działają na rynku kryptowalut, w rejestrze katowickim jest ponad 100 podmiotów, które są bezpośrednio związane z Rosją, Białorusią, z państwami dawnego Związku Sowieckiego. Więc to jest taki dzwonek alarmowy, który mówi bardzo wyraźnie, musimy tak zupełnie elementarnie, bez psucia komukolwiek interesów, mówię o zwykłych inwestorach, ale musimy tak elementarnie zadbać o bezpieczeństwo państwa i obywateli w tej kwestii. Także mam nadzieję, że tym razem, dysponując już wiedzą, a jeśli jest potrzeba, tu patrzę na ministra Siemoniaka, to przecież i tak zawsze jest, pan prezydent może otrzymać wszystkie najdrobniejsze, szczegółowe informacje, których nie mogę podać publicznie, które są w dyspozycji naszych służb czy prokuratury. I pan prezydent może otrzymać każdą informację, jakiej sobie zażyczy, zanim podejmie decyzję. Ale tutaj stawką naprawdę jest bezpieczeństwo i ludzi, i państwa polskiego. Na tym dziękuję państwu i przejdziemy do naszego porządku obrad.